Siemano, z tej strony DM Cooking, Mruwa.
Oraz Dobry. Sprawdzimy dla Was, które naczosy są na polskim rynku najlepsze.
Intro.
DM Cooking.
Lecimy od razu z grubej rury. Top Chips, Biedronka Tortilla o smaku solonym w tym wypadku, bo są chyba dwa, jak dobrze pamiętam.
Trzy chyba ogólnie są, ale nie jestem pewny. Ale no zobaczymy.
Okay.
Mamy dwa na pewno, bo nie było serowych. O, to.
Tak, dobra. Pora, lecimy. Wybaczcie wszyscy użytkownicy słuchawek.
Tak parę, nie? Tak z dwie, trzy sztuki, bo... Dobra. Słucham. To co? Ty już rozumiem napocząłeś.
Nie, to był taki malutki kawałeczek, chciałem go spróbować, ale spróbuję całego nachosa.
No w sumie o solonych to chyba najciężej coś powiedzieć. No. No na przykład z dipem serowym weszłyby.
Jakoś się nie wybija. W sensie solone nie mają takiej przebiski smakowej, tylko tak jakby siadł, nie wiem, chipsa takiego grubszego, bardziej warzywnego.
Jak są na przykład te ciosane chyba z wiejskich ziemniaczków. Dobra, no według mnie takie 3 na 10.
3 na 10, dam do 4, bo nie jest źle. Pierwszy trochę mi soli przysparzył.
Więc lecimy dalej. <laughs> Co?
Nie wiem.
No dobra.
Mocno solone.
To ja bym... To ty odłóż jakby, no. Spoko. Dobra. Lecimy dalej. Teraz nacho cheese z Kauflanda.
No to jest Kaufland Classic, tak?
Kaufland Classic, no.
Okej. Dobra.
Ile chcesz? Dwa.
Dwa starczy.
O, jeszcze. Jeszcze wezmę dwa.
No, dają takim serem.
Dają serem?
Czuć mocno ser. Jeżeli o to chodzi. Ale jaki konkretnie, to już mi ciężko powiedzieć akurat.
No czuć, taki... Ja mam trochę zapchany nos, więc aż tak intensywnie nie, co prawda, ale wyczuwalny jest. Dobra.
Albo mi się wydaje, albo nawet przy zapchanym nosie bardziej, to one bardziej tak mi się wydawało, że są serowe, niż jak teraz zjadłem. Nie są tak mocno, nie? Nie ma takiego...
Ja bym powiedział,
Aha, zależy. Ja teraz polizałem tutaj i tutaj rzeczywiście czuć ten smak sera, ale może trafisz na przykład na tego niedoprawionego w ogóle, bo się zdarzają takie, więc może być ciężko, ale ten jest fajny.
że struktura nachosa w poprzednim była trochę lepsza, był bardziej chrupiący. Ten jest taki troszeczkę bardziej miękki, jeżeli bym miał tak to stwierdzić.
Okej.
Ale jeszcze spróbuję z tym serem, bo trochę wcześniej słabo wyczuwalny.
Że ja bym dał i tak jednak jakby taką półeczkę wyżej, czyli takie według mnie takie 4 na 10 akurat tutaj bym dał. Nie wiem jak ty, bo ty dałeś tam 4, więc nie wiem, czy na tym samym poziomie, czy trochę niżej.
No to tak jak mówiłeś chyba, szczerze mówiąc, że taki kawałek, taki wyczuwanie sera.
Mhm.
4,5 myślę, no bo jest lepszy niż solony, bo coś czuć, że jem, ale to też jakieś nie jest genialne, tak powiem.
Spoko. To lecimy dalej.
Pora na chyba największego rekina biznesu, czyli markę Doritos. W tym wypadku smak paprykowy, żeby trochę zabić ten ser, który przed chwilą mieliśmy. Zobaczymy, jak to będzie się teraz układało. Trzeba chyba sobie otwarcie powiedzieć, że Doritos to byłby taki faworyt, jeśli patrzymy przed rozpoczęciem.
No tak, zazwyczaj i też patrzymy na to. Jedynie chyba co, to że Doritosy zazwyczaj mają te najmniejsze... Dawaj, dawaj, dawaj. Daj mu miodu, dobra. Mają to, że mają najmniejsze paczki po prostu na rynku i to jest chyba największy ból. Chociaż na przykład w takim dildzie możesz już dostać taką jakby spakowane, po chyba 6 sztuk, takie duże paczki, więc też jest spoko opcja.
Tu już gorzej z wyczuwaniem aromatu. Tamte były mocniej serowe, tutaj papryki nie czuć tak aż na pierwszy rzut oka.
No nie. Szału nie ma.
Zobaczymy, jak to będzie z konstrukcją nachosa.
Doritosy jak Doritosy. Tutaj. To jest ten smak.
No, trzeba przyznać, że wyczuwalna papryka i to nie taka papryka, że słodka, taka jak w Lay'sach często, tylko czuć taką delikatną pikantność.
Mhm.
Dobrze też nachos, chrupiący, nie był taki miękki jak poprzedni.
Mhm.
I myślę, że tutaj naprawdę ocena będzie wysoka. To przede wszystkim.
Spoko. To może ja rzucę pierwszy. Ja nie połakomię się na jakąś wysoką, taką bardzo cenę, ale takie 7 chyba bym dał. Na razie przynajmniej, bo nie chcę też, bo mówię, może jakiś nagle inny się okaże mega smakiem. Więc takie 7.
Myślę, że 8,5 na 10.
Okej.
Naprawdę jest dobra.
No dobrze, <laughs> idziemy dalej.
Tak było, nie zmyślam.
Dobra.
Dobrze, udajemy się do Lidla. Kolejne solone chipsy tortilla. Nie wiem, czy to...
Ja pamiętam, że kilka razy je jadłem i sama takie doprawienie było ok, trzeba to przyznać.
A. No tylko to jest sól, także też my tutaj z zapachem to jakoś wielce nie powalczymy.
No właśnie.
W porównaniu do tamtych solonych, to tutaj ta sól jest chyba dużo mniej wyczuwalna. Przynajmniej taki mam ten pierwszy kawałek, nie wiem jak u Ciebie.
Ta sól trochę tak mi się kojarzy ze słonecznikiem, kiedy przychodzisz na mecz taki niedzielny, A klasa, B klasa, wyciągasz sobie słonecznik i czujesz bardzo podobną sól.
No. Rzeczywiście, jest taki posmak. Ale nie jest wybijająca się ta sól, jest taka... Ciężko ją określić, taka, nie wiem, może ja dwa takie kawałki trafiłem, ale były w ogóle takie jakby puste w sobie, nie, no jakby nie było czuć nic na tej soli. Więc dla mnie taka dwójka może teraz, bo totalnie nie siadły.
Fajna konsystencja też samego nachosa, jest taki kruchy, nie jest mięciutki.
No dla mnie chyba trochę takie za kruchy, w sensie, że jak go gryziesz, to, że nie wiem, czy tak, w sumie trochę za twardy może bardziej niż za kruchy, że po prostu jak się rozpada, to się nie rozpada tak na wiele częściej, tylko na dwie, potem ten i tak średnio.
Tak? Okej. No ja bym dał 3,5, bo no solone nie siadają tak za bardzo, bo solone muszą mieć sos jednak.
No to wiadomo. No tak, dobra, lecimy dalej. BBQ.
A jaki to jest w ogóle firmy? To...
Kaufland Classic.
Aha, dobra. Ponownie do Kauflanda wracamy, tym razem smak barbecue. Dosyć niespotykany, patrząc na to, jakie mamy tutaj paczki.
Chociaż co prawda w Lidlu też się zdarzają barbecue, ale przy Doritosach są, ale akurat tu u nas nie było, więc nie nabyliśmy.
Dobra. O.
Ale zauważ, że strasznie się rozwalają te paczki. W sensie nie masz takiego prostego otworzenia, tylko zawsze coś tam dziachnie. Okej.
O, to się sypnęło.
Dobra, niech będą. No, jest nutka barbecue na pewno. To przyznam. Czuć. Sos barbecue charakterystyczny, ale wydaje mi się, że u nas w Polsce, na naszym rynku, tak jest dość mocno pomijany, że ketchup, majonez, musztarda, ale barbecue to tam czasem może przy grillu, ale też nie często.
Nie przebija się za bardzo. W sensie nie tylko chodzi mi o smak, tylko akurat nie zapach, akurat smak w Polsce, że nie jest za bardzo ceniony.
Znaczy ja czuję taką lekką nutkę, nie? Aha, o. No, ale bo na przykład do Grandera dają w KFC, nie? To tam czuć, czy coś takiego, ale no dobra. Ten w miarę przyprawiony.
Myślę, że zdecydowanie inaczej jest niż w Ameryce. W Ameryce to jednak bardzo częsty składnik kanapek takich typowo burgerowych. Dobra, zapach jest ok, nie przebija się jakoś mocno, ale czuć, że to są nachos o smaku barbecue.
Kurczę.
No mam pytanie. Powiedziałbyś, że to jest barbecue?
Powiedziałbym, że to jest jakiś pieczony kurczak, taki bardziej szczerze mówiąc.
Nie, taki nijaki jest ten smak.
No nie jest to barbecue, jakie przynajmniej ja znam.
Pieczone chipsy kukurydziane o smaku sosu barbecue. No nie. <laughs>
Chyba to jest polska wersja barbecue, szczerze mówiąc.
Nie, są naprawdę? No tu jeszcze zapach tak. Nawet przy zatkanym nosie, ale no nie. To nie jest barbecue. Dobra. Idziemy dalej. Wiesz, mruwa.
Może ocena jeszcze.
Aha, jeszcze ocena, no tak, sorry. Wiesz co? Nie wiem, czy są trochę lepsze od tych solonych. Dałbym je na poziomie solonych. 2, może 1. 2 chyba, dam 2. Już nie będę taki chamski.
Kurczę, też mi się wydaje, że dwa, bo przynajmniej w solonych jest oddany smak. To jest już dla nich punkt, że są solone, a tutaj no trochę tak jakby pieczony kurczak, taki kurczak z rożna, coś takiego, szczerze mówiąc.
Nie wiem, ja tak słabo, powiem Ci, że słabo to wyczułem i nie, dla mnie nie.
Nie zjadłbym ich całych, nie wiem jak ty.
Znaczy, nie, no to na siłę by nikt nie jadł, ale wiesz, jedyne co można z nich zrobić, to po prostu je pokruszyć i na panierkę.
Można już jak tak. Okej, także taka decyzja, lecimy z następnymi.
Tak jest. Top Chips, Biedronka, ostre. Jakie mamy? Ostra papryka, tak? Chili.
Ostre chili.
Ostre chili. Dobra.
No tutaj przebija się od razu zapach, czuć szczerze.
Widzisz?
Mocniej paprykowy.
No trochę na pewno. Czyli mruwa będzie ogólnie większym takim tutaj chyba sprawcą, jeżeli chodzi o zapach, bo
Wiesz co? To tak znowu śmiesznie zabrzmi, ale to, nie wiem czy kojarzysz te takie, ten słonecznik z przyprawami, co sprzedają.
no. No, no.
To bardzo podobny zapach, kiedy otworzyliśmy.
Okej. Mówisz, aż tak ci dało?
Mhm.
Nie, nie. Może kwestia zapchanego troszeczkę nosa, no niestety zdarza się. Taką mamy pogodę. No. Tutaj czuć smak, przynajmniej. W porównaniu do tamtych. Tej ostrości. Tu zobacz. Też porównaj sobie, daj, porównaj. Zobacz kolorystykę też, nie?
Mhm. No różnie jak się trafi.
Że ten u mnie jest dużo mocniej
Przyprawione.
przyprawiony właśnie. Dobre? Ale czy są ostre? Taka nutka na końcu języka? Ogólnie nie.
Słabsze niż te Doritosy w ostrości. Tak mi się wydaje.
No, możliwe.
No tak być.
Ja ogólnie powiedziałbym, że smak jest dobrze odwzorowany, jeżeli chodzi, bo czuć, że to są nie Doritosy, przepraszam, że to są naczosy o smaku chili, tylko że ja nie wiem, czy ten smak mi jakby odpowiada do końca.
Znaczy ja czuję taką nutkę na końcu języka dopiero tej ostrości, więc tutaj bym spekulował. I chyba...
W sensie nie chodzi mi, że nie czuję ostrości, tylko mi po prostu chyba nie wpada mi w gust, że jakoś nie czuję, że te chili mi smakuje.
I ta konsystencja też jest inna, nie? Że jest bardziej zbity mi się wydaje ten... Akurat te chipsy są, te naczosy.
<coughs> Przepraszam.
Nie są ostre.
Nie, no ale to przy solonych też tak miałem, także.
<laughs> Okej. No tak, nie w tą dziurkę może weszło.
Licznik kaszlnięciu mrówki w tym filmiku.
Oj, panie, nie rób pan dodatkowej roboty. Ocena. Dla mnie piątka. Piątka. Solidna piątka.
Czwóreczka. Myślę, że okej będzie.
Dobra. Okej, przechodzimy dalej chyba, co?
Yes. Dasz na chwilę?
Ja ci powiem tak.
Ja sobie sypię.
Co? Aha. Powiem ci tak. Nie wiem, czy pamiętasz. Były takie naczosy Pancho. Pamiętasz Pancho? Taka czarne opakowanie, koń i na takim czerwonym tle. To były najlepsze naczosy, jakie były u nas. My pamiętam zawsze tutaj z sąsiadem i ze znajomymi właśnie do Biedry, sos czosnkowy, właśnie te naczosy Pancho, oczywiście ostry chili i łopanie się jadło. To były czasy. Dobra, dawaj mróweczkę.
Czy to już będzie ostatnia?
Przedostatnia, bo jeszcze mam jedną.
Okej. Kolejne Doritosy. Tym razem smak serowy. Tak, smak serowy. Czy najbardziej znany? Nie wiem. Dawno ich nie jadłem. To też trzeba przyznać, więc spróbujmy.
Okej. Ja pamiętam, że one są chyba najbardziej intensywne z Doritosów, więc zobaczymy.
O, czuć.
No to też zależy, na jaki trafisz, nie? O, tu masz porównanie nawet na tym moim talerzu, że ten jest praktycznie w ogóle niedoprawiony, a ten jest bardzo mocno.
No i sobie dosypałem za dużo chyba troszkę.
Więc może zacznę sobie od tego słabiej przyprawionego.
Okej. Okej.
No ale ja czuję ten ser.
No czuć taki ser i to taki amerykański, który jest tak często posypywany, mocniej chemiczny, ale czasami warto taki spróbować moim zdaniem.
To jest ten smak. To jest ten smak.
Ja się nie będę długo szczypał, dla mnie 9.
No ale to zobacz, jaka jest różnica, jeżeli chodzi o, tak jak mówiliśmy, konsystencję nachosa.
Tak, tam.
Względem tych poprzednich, no jest mega różnica.
Tak, i tamten był bardzo mocno zbity.
Mhm.
Jakby porównujemy właśnie te top chipsy. Tutaj mamy takie coś, że one są jakby, no nie wiem, miękkie, czy jest ta struktura taka, że jak gryziesz, to one tak pękają, ale w taki sposób przyjemny. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć do końca.
Też ja tak zwróciłem uwagę, że nie pozostają w zębach aż tak jak poprzednie.
O, to jest właśnie to się zgodzę.
Mhm.
Coś jeszcze byś chciał dodać? Może ocenę. No ja mówię, że 9 spokojnie, bo jednak wchodzą mega.
Myślę, że na takim samym poziomie jak te wcześniejsze Doritosy też 8,5 bym na to dał.
Okej. No dobra. Mruwa doje i jedziemy dalej. Dobrze. Creme de la creme tego odcinka, czyli mamy tutaj Lidla i mamy Sweet Chili.
Czyli słodką paprykę po angielskiemu. No i zobaczmy.
I zobaczymy, czy... To jest chyba najbardziej taki specyficzny smak z tych, które kojarzę. I też moc przypieczenia na przykład. Jak sytuacja?
No czuć paprykę, ale...
Ale słodszy jest ten smak, jest bardziej już wyczuwalny. Gdzie w niektórych mieliśmy rzeczywiście taki problem, żeby złapać to, to teraz jest moim zdaniem... No i też jakby kolor, wydaje mi się, że są bardzo mocno... Znaczy u Ciebie może nie, ale u mnie są na przykład bardzo mocno ciemne też.
Mhm.
Dobra, zobaczmy tego mniej może.
Okej.
No ja nie będę udawał, po prostu lubię te chipsy, więc będę tutaj tak średnio obiektywny i powiem, że 7,5 na spokojnie, bo zostają lekko w zębach, to rzeczywiście, to zauważam, ale jakby są smaczne, ten smak jest odpowiednio dobrany, według mnie.
Mhm. Mhm. Powiem tak.
Nie twój smak. <laughs>
Nie, myślę, że najpierw może powiem ocenę.
Mhm.
Ode mnie 7, dlatego że konsystencja, gdybym nie jadł wcześniej Doritosów, to pewnie by mi to jakoś nie przeszkadzało, ale jak się to porównuje z Doritosami, no to jednak to jest taki argument jednak, żeby dać troszeczkę niżej.
Mhm.
A co do smaku mi odpowiada, bo to jest taki smak jakby się lejsy trochę te paprykowe i mi to nie przeszkadza, bo ja tam te lejsy lubię.
Okej.
Nie często jadam, aczkolwiek lubię ten smak, dlatego myślę, że tutaj 7 jest dosyć adekwatna.
Okej, spoko.
I chyba kończymy ten materiał, tak naprawdę. Zaraz wyświetli Wam się podsumowanie, zostawcie łapeczkę, subskrypcję i oglądajcie nas na bieżąco. Praktycznie co piątek pojawia się nowy materiał. Czasem pojawiają się też shorts częściej, więc tak to wygląda.
Tak, można takim podsumowaniem zakończyć, że mimo wszystko ta sieciówka, która była najbardziej popularna, czyli Doritosy, wygrała, ale gdybyśmy mieli szukać takich zamienników, to chyba, nie wiem jak ty, ale ja chyba najchętniej poszedłbym do Lidla jednak popatrzył.
Wiesz co? Chyba się zgodzę, bo... No bo tak, bo do Kauflandu jak idziemy, to możemy mieć Doritosy i na przykład te Kauflandowe, ale rzeczywiście chyba Lidl najbardziej. No bo Biedronka widzimy, że ta struktura nam najbardziej przeszkodziła w sumie.
Tak, okej. No i to chyba byłoby na tyle w takim razie. Dziękujemy Wam za oglądanie i zapraszamy do następnych produkcji.
Tak jest. Cześć!